Cześć, tu dymitrpl. Witajcie w moim czwartym filmie, od, znaczy odcinku um, Let's Play, a czyli lagi z Minecraft, sorry, pomyliłem się. <laughs> Okej. Ponieważ znudziło mi się krążenie bez celu tu i tam, e, zamierzam znaleźć w końcu jakieś miejsce na domek. E, no. Myślę, że najwyższa pora. Hmm. Moment, lagi, jak zwykle. Okej. Okay. Mm. Okej. Okay. Ojoj. Kurczę. Um. Tu, tu, tu. O. Tu mo... Nie, tu nie, tu jest pia... O, a tutaj co tu jest? Mmm, lodzie miodzie. Dobra, uwaga. Wbijamy! Dobra, tu nic nie ma. Uwaga. What? What? Nie, chwilę. Nie. Pitole. U, u. Nic tam nie ma? Nie ma nic? Nie ma? Nie ma, nie ma, jasne, że nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma tam nic. Jasne, że nic nie ma. Uff. Nie, ja tam nie idę. No, dobra, ale muszę. Jak dniemy, to tru... Pochodnie, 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 pochodnie. Idziemy po... Ja pitole. Dobra. Uff, powierzchnia. Ile ja pochodni zużyłem? To z osiem? Shit. Ech. Nie, nie, <laughs> nie, nie mówcie, że wróciłem do punktu wyjścia. Oh my god. Ja pitole. Dobra. Idę pozbierać te pochodnie, zaraz wracam. E, spotkamy się na dole. Uff. Matko święta, sp sp spanikowałem. Nie pozbierałem wszystkich pochodni. Tam jest zombiak. Tam jest zombiak.
Znowu egipskie ciemności. A, ja się boję. <laughs> Co? Nie, nie, nie mówcie mi, że zapada noc. Nie. Nie, nie. Nie, to jest wykluczone. Ech. Super, po prostu pięknie. Kopiemy znowu dziurę. E, ale nie, nie tutaj, nie tutaj, tutaj. Ja pitole. No, chyba za głośno? Tak myślałem. A, bo się zabunkrujemy tutaj. Koło zombiaka. E, tu sobie damy pochodnie. Nie chce mi się tam gdzieś łazić. Okej. Tu przetrwamy y, noc. W tej oto dziurze. No, co może tu pokopiemy? No, chyba za głośno, mi się zdaje. Okej. Aha, okej. Yy, lepiej tam nie kopać. Kopiemy tutaj. Uaa. Te, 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 o, węgiel. Hmm. Yy. Okej, nic nie ma. Ciekawego. <gasps> Jest, ale jest żelazo. Fajnie, super. Dobra, to mam pomysł. Yy. Nos. Yy. Tak, tu przenosuję nos. I zobaczymy się z rana. Uwaga, znalazłem coś ciekawego. Ym, już wiem, skąd dochodzą te y, dźwięki. Stamtąd. <laughs> Tak, y, nie wiem, wchodzi tam czy nie. Trochę mam itemu dużo. Nie chciałbym tego stracić za bardzo. Yy, tam słyszę tylko te zombiaki. Yy, no. Albo zejdę najwyżej, dednę. No trudno, ryzyk fizyk. O! <laughs> Słyszycie to? Nie słyszycie? Może teraz, o. Dobra. Ja pitole.
Złazimy! O! Gincie! One gdzie? Ty, nie ma ich, nie ma ich. Shit. Gdzie? Gdzie one są? Dobra, tu ich nie ma. Kończymy odcinek. Czemu? Czemu kończymy odcinek? Zaczniemy lepszym akcentem następny. Może wtedy znajdziemy chatę i dom, schronienie. O! Gincie! E, nie, tym się nie idzie. <laughs> Ja strzałkami, <laughs> dobra. Gincie! O!